Dzisiejsza homilia Leona XIV wydaje mi się, że z wszystkich homilii, które do tej pory wygłosił, jest zdecydowanie najbardziej oryginalna. Jest naprawdę bardzo ciekawa. Posłuchajcie ją sobie, bo papież Leon XIV udało mu się w tej homilii połączyć świętego Jana Pawła II, sport oraz Trójcę Świętą. Posłuchajcie.
Cari fratelli e sorelle, nella prima lettura abbiamo ascoltato queste parole.
Drodzy bracia i siostry, w pierwszym czytaniu usłyszeliśmy następujące słowa.
Così parla la sapienza di Dio.
Tak mówi mądrość Boża.
Il Signore mi ha creato come inizio della sua attività, prima di ogni sua opera, all'origine.
Pan mnie zrodził jako początek swej mocy przed dziełami swymi od pradawna.
Quando Egli fissava i cieli, io ero là.
Od wieków zostałam ustanowiona od początku przed pradziejami ziemi.
Io ero con Lui come artefice ed ero la sua delizia ogni giorno.
Gdy niebo umacniał, z nim byłam. I byłam przy nim mistrzynią, rozkoszą jego dzień po dniu, cały czas igrając przed nim.
Giocavo davanti a Lui in ogni istante. Giocavo sul globo terrestre, ponendo le mie delizie tra i figli dell'uomo.
I grając na okręgu ziemi, radowałam się przy synach ludzkich.
Per Sant'Agostino la Trinità e la Sapienza sono intimamente legate.
Dla świętego Augustyna Trójca i mądrość są ze sobą ściśle powiązane.
La sapienza divina è rivelata nella Santissima Trinità e la sapienza ci porta sempre alla verità.
Boska mądrość objawia się w Trójcy Świętej, a mądrość zawsze prowadzi nas do prawdy.
E oggi, mentre celebriamo la solennità della Santissima Trinità, stiamo vivendo le giornate del Giubileo dello Sport.
A dzisiaj, kiedy obchodzimy uroczystość Trójcy Przenajświętszej, przeżywamy dni jubileuszu sportu.
Il binomio Trinità-Sport non è esattamente di uso comune, eppure l'accostamento non è fuori luogo.
Połączenie Trójcy Świętej i sportu nie jest zbyt powszechnie stosowane, jednak nie jest ono nie na miejscu.
Ogni buona attività umana, infatti, porta in sé un riflesso della bellezza di Dio.
Każda dobra działalność człowieka niesie bowiem w sobie odzwierciedlenie piękna Boga, a sport z pewnością należy do takich działań.
E certamente lo sport è tra queste. Del resto, Dio non è statico, non è chiuso in sé.
Zresztą Bóg nie jest statyczny, nie jest zamknięty w sobie.
È comunione, viva relazione tra il Padre, il Figlio e lo Spirito Santo, che si apre all'umanità e al mondo.
Jest komunią, żywą relacją pomiędzy Ojcem, Synem i Duchem Świętym, która otwiera się na ludzkość i świat.
La teologia chiama tale realtà pericoresi, cioè danza, una danza d'amore reciproco.
Teologia nazywa tę rzeczywistość perechorezą, czyli tańcem, tańcem wzajemnej miłości.
È da questo dinamismo divino che sgorga la vita.
To właśnie z tej boskiej dynamiki wypływa życie.
Noi siamo stati creati da un Dio che si compiace e gioisce nel donare l'esistenza alle sue creature, che gioca, come ci ha ricordato la prima lettura.
Zostaliśmy stworzeni przez Boga, który czerpie radość z obdarowywania swoich stworzeń życiem, które igra, jak przypomniało nam pierwsze czytanie.
Alcuni padri della Chiesa parlano addirittura arditamente di un Deus ludens, di un Dio che si diverte.
Niektórzy ojcowie Kościoła mówią nawet śmiało o Deus Ludens, o Bogu, który się bawi.
Ecco perché lo sport può aiutarci a incontrare Dio Trinità, perché richiede un movimento dell'io verso l'altro, certamente esteriore, ma anche e soprattutto
Oto dlaczego sport może pomóc nam spotkać trójjedynego Boga, ponieważ wymaga ruchu mojego ja ku drugiemu, z pewnością zewnętrznego, ale także i przede wszystkim wewnętrznego.
Senza questo si riduce a una sterile competizione di egoismi.
Bez tego sprowadza się do jałowej rywalizacji egoizmów.
Pensiamo a un'espressione che nella lingua italiana si usa comunemente per incitare gli atleti durante le gare.
Pomyślmy o wyrażeniu, które w języku włoskim powszechnie służy do dopingowania sportowców podczas zawodów.
Gli spettatori gridano "Dai!"
Widzowie wołają daj, czyli dawaj.
Forse non ci facciamo caso, ma è un imperativo bellissimo.
Być może się nad tym nie zastanawiamy, ale jest to piękny imperatyw.
È l'imperativo del verbo dare.
Forma rozkazująca czasownika dare, to znaczy dawać.
E questo può farci riflettere. Non si tratta solo di dare una prestazione fisica, magari straordinaria, ma di dare se stessi, di giocarsi.
To może skłonić nas do refleksji. Nie chodzi tylko o fizyczny wysiłek, nawet niezwykły, ale o oddanie siebie, o danie z siebie wszystkiego.
Si tratta di darsi per gli altri, per la propria crescita, per i sostenitori, per i propri cari, per gli allenatori, per i collaboratori, per il pubblico, anche per gli avversari.
Chodzi o danie siebie innym, dla własnego rozwoju, dla kibiców, dla bliskich, dla trenerów, dla współpracowników, dla publiczności, a nawet dla przeciwników.
E se si è veramente sportivi, questo vale al di là del risultato.
I jeśli jest się prawdziwym sportowcem, ma to znaczenie niezależnie od wyniku.
San Giovanni Paolo II, uno sportivo, come sappiamo, ne parlava così.
Święty Jan Paweł II, jak wiemy sportowiec, mówił o tym tak.
Lo sport è gioia di vivere, gioco, festa, e come tale va valorizzato mediante il recupero della sua gratuità, della sua capacità di stringere vincolo di amicizia, di favorire il dialogo e l'apertura degli uni verso gli altri.
Sport jest radością życia, zabawą, świętem i jako taki winien być doceniony poprzez przywrócenie mu ducha bezinteresowności, zdolności do tworzenia przyjacielskich więzi, sprzyjania dialogowi i szczerości jednych wobec drugich.
Al di sopra delle dure leggi della produzione e del consumo e di ogni altra considerazione puramente utilitaristica o edonistica della vita.
Poza twardymi prawami produkcji i konsumpcji oraz wszelkim czysto utylitarystycznym oraz hedonistycznym pojmowaniem życia.
In quest'ottica accenniamo allora in particolare a tre aspetti che rendono lo sport oggi un mezzo prezioso di formazione umana e cristiana.
W tym kontekście wspomnijmy zatem w szczególności o trzech aspektach, które sprawiają, że sport jest dziś cennym środkiem formacji ludzkiej i chrześcijańskiej.
In primo luogo, in una società segnata <clears throat> dalla solitudine, in cui l'individualismo esasperato ha spostato il baricentro dal noi al io, finendo per ignorare l'altro.
Po pierwsze, w społeczeństwie naznaczonym samotnością, w którym skrajny indywidualizm przesunął środek ciężkości z my na ja, doprowadzając do lekceważenia drugiego człowieka, sport, zwłaszcza zespołowy, uczy wartości współpracy, podążania razem, dzielenia się, które, jak powiedzieliśmy, leży w samym centrum serca życia Boga.
Lo sport, specialmente quando è di squadra, insegna il valore della collaborazione, del camminare insieme, di quel condividere che, come abbiamo detto, è al cuore stesso della vita di Dio. Può così diventare uno strumento importante di ricomposizione e di incontro tra i popoli, nelle comunità, negli ambienti scolastici e lavorativi, nelle famiglie.
W ten sposób może stać się ważnym narzędziem pojednania i spotkania między narodami, we wspólnotach, w środowiskach szkolnych i zawodowych, w rodzinach.
In secondo luogo, in una società sempre più digitale, in cui le tecnologie, pur avvicinando persone lontane, spesso allontanano chi sta vicino, lo sport valorizza la concretezza dello stare insieme, il senso del corpo, dello spazio, della fatica, del tempo reale.
Po drugie, w społeczeństwie coraz bardziej cyfrowym, w którym technologie, choć zbliżają do siebie osoby dalekie, często oddalają tych, którzy są blisko, sport wydobywa wartość konkretnego bycia razem, znaczenie ciała, przestrzeni, wysiłku, czasu rzeczywistego.
Così, contro la tentazione di fuggire in mondi virtuali, esso aiuta a mantenere un sano contatto con la natura e con la vita concreta, luogo in cui solo si esercita l'amore.
W ten sposób, przeciwstawiając się pokusie ucieczki do światów wirtualnych, pomaga utrzymać zdrowy kontakt z przyrodą i konkretnym życiem, jedynym miejscem, w którym można praktykować miłość.
In terzo luogo, in una società competitiva, dove sembra che solo i forti e i vincenti meritino di vivere, lo sport insegna anche a perdere, mettendo l'uomo a confronto nell'arte della sconfitta, con una delle verità più profonde della sua condizione, la fragilità, il limite, l'imperfezione.
Po trzecie, w społeczeństwie rywalizującym, gdzie wydaje się, że tylko silni i zwycięzcy zasługują na to, by żyć, sport uczy również przegrywać, stawiając człowieka w obliczu sztuki porażki, w obliczu jednej z najgłębszych prawd o jego kondycji. Kruchości, ograniczeń, niedoskonałości.
Questo è importante, perché è dall'esperienza di questa fragilità che ci si apre alla speranza.
Jest to ważne, ponieważ właśnie doświadczenie tej kruchości otwiera nas na nadzieję.
L'atleta che non sbaglia mai, che non perde mai, non esiste.
Nie ma sportowca, który nigdy nie popełnia błędów i nigdy nie przegrywa.
I campioni non sono macchine infallibili, ma uomini e donne che, anche quando cadono, trovano il coraggio di rialzarsi.
Mistrzowie nie są nieomylnymi maszynami, lecz mężczyznami i kobietami, które nawet po upadku znajdują odwagę, żeby się podnieść. W tym kontekście przypomnijmy sobie słowa świętego Jana Pawła II, który powiedział, że
Ricordiamo ancora una volta, in proposito, le parole di San Giovanni Paolo II, il quale diceva che Gesù è il vero atleta di Dio, perché ha vinto il mondo non con la forza, ma con la fedeltà dell'amore.
Jezus jest prawdziwym atletą Boga, ponieważ zwyciężył świat nie siłą, ale wiernością miłości.
Non è un caso che nella vita di molti santi del nostro tempo lo sport abbia avuto un ruolo significativo, sia come pratica personale sia come via di evangelizzazione.
Nie przypadkiem w życiu wielu świętych naszych czasów sport odegrał znaczącą rolę, zarówno jako praktyka osobista, jak i droga ewangelizacji.
Pensiamo al beato Pier Giorgio Frassati, patrono degli sportivi, che sarà proclamato santo il prossimo 7 settembre.
Pomyślmy o błogosławionym Pier Giorgio Frassattim, patronie sportowców, który będzie ogłoszony świętym 7 września.
La sua vita, semplice e luminosa, ci ricorda che come nessuno nasce campione, così nessuno nasce santo.
Jego proste i jasne życie przypomina nam, że tak jak nikt nie rodzi się mistrzem, tak też nikt nie rodzi się świętym.
È l'allenamento quotidiano dell'amore che ci avvicina alla vittoria definitiva e che ci rende capaci di lavorare all'edificazione di un mondo nuovo.
To codzienne ćwiczenie się w miłości zbliża nas do ostatecznego zwycięstwa i sprawia, że jesteśmy zdolni do pracy nad budowaniem nowego świata.
Lo affermava anche San Paolo VI, 20 anni dopo la fine della Seconda Guerra Mondiale, ricordando ai membri di un'associazione sportiva cattolica quanto lo sport avesse contribuito a riportare pace e speranza in una società sconvolta dalle conseguenze della guerra.
Twierdził tak również święty Paweł VI, 20 lat po zakończeniu II wojny światowej, przypominając członkom pewnego katolickiego stowarzyszenia sportowego, jak bardzo sport przyczynił się do przywrócenia pokoju i nadziei w społeczeństwie wstrząśniętym skutkami wojny.
Diceva: è la formazione di una società nuova a cui si rivolgono i vostri sforzi, nella consapevolezza che lo sport, nei sani elementi formativi che esso avvalora, può essere utilissimo strumento per l'elevazione spirituale della persona umana, condizione prima e indispensabile di una società ordinata, serena, costruttiva.
Powiedział: to budowanie nowego społeczeństwa jest celem waszych wysiłków, w przekonaniu, że sport, dzięki zdrowym wartościom wychowawczym, które promuje, może być niezwykle pomocnym narzędziem duchowego wzrastania osoby ludzkiej, co jest pierwszym i niezbędnym warunkiem społeczeństwa uporządkowanego, spokojnego i twórczego.
Cari sportivi, la Chiesa vi affida una missione bellissima: essere nelle vostre attività riflesso dell'amore di Dio Trinità per il bene vostro e dei vostri fratelli.
Drodzy sportowcy, Kościół powierza wam niezwykle piękną misję, abyście w swoich działaniach byli odbiciem miłości Trójjedynego Boga dla waszego dobra i dobra waszych braci.
Lasciatevi coinvolgere da questa missione con entusiasmo, come atleti, come formatori, come società, come gruppi, come famiglie.
Zaangażujcie się w tę misję z entuzjazmem, jako sportowcy, jako trenerzy, jako stowarzyszenia, jako grupy i jako rodziny.
Papa Francesco amava sottolineare che Maria nel Vangelo ci appare attiva, in movimento, perfino di corsa, pronta, come sanno fare le mamme, a partire a un cenno di Dio per soccorrere i suoi figli.
Papież Franciszek lubił podkreślać, że Maryja w Ewangelii jawi się nam jako osoba aktywna, w ruchu, a nawet w pośpiechu, gotowa, tak jak potrafią to matki, wyruszyć na wzywający gest Boga, aby nieść pomoc swoim dzieciom.
Chiediamo a lei di accompagnare le nostre fatiche e i nostri slanci e di orientarli sempre al meglio fino alla vittoria più grande, quella dell'eternità, il campo infinito, dove il gioco non avrà più fine e la gioia
Prośmy ją, aby towarzyszyła naszym trudom i zapałowi i aby zawsze ukierunkowała je jak najlepiej, aż do największego zwycięstwa. Zwycięstwa wieczności, nieskończonego boiska, gdzie gra już nigdy się nie skończy, a radość będzie pełna. Krótkie ogłoszenie we własnej sprawie, bo wielu z Was śledziło nasze relacje z Watykanu przed, w trakcie i po konklawe. I z tego wszystkiego powstała teraz książka pod tytułem Leon XIV. Biografia ilustrowana. To jest ponad 400 stron poświęconych nowemu papieżowi i z tego co widać rzeczywiście jest to chyba największa biografia Leona, która do tej pory ukazała się na całym świecie. Więc jeżeli Was to interesuje, jeżeli też podobały Wam się nasze relacje z Watykanu, to linka do książki znajdziecie w opisie. Teraz akurat trwa przedsprzedaż i dlatego teraz macie okazję zamówić książkę z autografem i z dedykacją od autorów. Więc w uwagach do zamówienia po prostu napiszcie, jaką byście chcieli mieć treść dedykacji. My ją wpiszemy, a jak już książka przyjdzie z drukarni, to prosto do Was wyślemy. Do zobaczenia.